Przygotujcie się na solidny ból głowy, bo sceny, które zaraz zobaczycie, są prawdziwą mieszanką wybuchową złego montażu. Szczerze wam powiem, że robiąc research do tego materiału, nie spodziewałem się, że znajdę sekwencje tak paskudnie poskładane. Aż nie mogłem uwierzyć, że tego typu sklejki montażowe w ogóle się komuś spodobały i ostatecznie trafiły do finalnej produkcji. Nie wiem, co się działo przy stole montażowym, ale nic dobrego, a na pewno nic racjonalnego. Zapraszam na zestawienie najgorzej zmontowanych scen filmowych. Zaczynamy od jednej z takich petard. Wiecie, w kinie akcji częste cięcia nie są niczym dziwnym. Tnie się z różnych powodów. Aby sztucznie zdynamizować przebieg walki, aby ukryć braki w choreografii, aby bardziej efektownie ukazać wszystkie wydarzenia. Ogólnie częste cięcia to standard. Bardzo nadużywany, odtwórczy, ale jednak standard. Jak to się mówi, co za dużo to niezdrowo i nawet z takimi technikami można po prostu przedobrzyć. Spójrzcie na tę scenę z filmu Uprowadzona 3. To, co właśnie zobaczyliście, zawiera jakieś 15 cięć wykonanych na przestrzeni 6 sekund. To daje nam ponad 2 cięcia na sekundę. A najlepsze jest to, że tak gęsty montaż nie został pokazany, aby zaprezentować jakieś kluczowe, intensywne wydarzenie. Nie po to, aby w świadomy sposób wpłynąć na widza, a tylko po to, aby ukazać przeskakiwanie przez ogrodzenie? Nie mam absolutnie pojęcia, dlaczego ta scena została tak pokazana. Nawet jeśli próbowano zatuszować tym niezdarność aktora, to na pewno dało się to zrobić z mniejszą ilością cięć. Tego typu potworki nie zdarzają się zbyt często. Serial Iron Fist pokazuje, że częstymi cięciami można zepsuć całą scenę akcji. To, co tutaj obserwujecie, u podstaw prezentuje klasyczny schemat montażowy mało oryginalnych sekwencji walki, czyli tniemy w kontrplany na ruchu aktorów, aby wszystko przyspieszyć, ukryć braki i ukazać bardziej efektownym niż jest naprawdę. Standard. Jednak równocześnie jest to przykład sceny, w której twórcy tak przedobrzyli, że całość jest absolutnie niestrawna. Ktoś mądry policzył, że w tej 35-sekundowej scenie mamy 56 cięć. Ogląda się to bardzo źle, a wrażenie takiego nieprzyjemnego szarpania jest dominujące. Prawie każda montażowa decyzja nie ma najmniejszego sensu i pozbawiona jest na cięciach tak potrzebnej w scenach akcji płynności. Teraz, moi drodzy, wkroczyliśmy do świata zombie z filmu Resident Evil Ostatni Rozdział. Zobaczycie tutaj kolejny przykład tragicznie wykonanych częstych cięć.
Zwróćcie uwagę, że poprowadzenie tej sceny jest tak męczące, że mamy wrażenie, jakbyśmy oglądali jakiś stroboskopowy efekt na dyskotece. Obrazy uderzają w nas na ułamek sekundy i od razu się zmieniają. Cel takiego zabiegu jest oczywisty. Wzniesienie chaosu na wyższy poziom. Wiadomo, za bohaterką pędzi tłum rozwścieczonych zombie, ona panicznie ucieka, wszystko dzieje się szybko, już, już ją dopadają, ona się ratuje, leci dalej, potwory w szalonym ryku, piana na pyskach, śmigają. Trudno zaprzeczyć, że szybki montaż teoretycznie pasuje. Ale wiecie, sam fakt wprowadzenia szybkich cięć nigdy nie wystarczy. Tak naprawdę, żeby tego typu sekwencja zadziałała, każde cięcie musi być idealnie przemyślane. Im montaż jest szybszy, tym paradoksalnie trzeba się bardziej przyłożyć do precyzyjnego wykonania takiego cięcia. Pozwólcie, że rozwinę ten temat w trakcie seansu kolejnej obrzydliwie zmontowanej sceny, czyli tej walki z filmu Alex Cross. Mamy tutaj dokładnie te same błędy. Zbyt chaotycznie wprowadzone częste cięcia, do tego okraszone okropnym, szarpanym ruchem kamery. Słuchajcie. Aby szybki montaż nie raził, musimy w bardzo przemyślany sposób łączyć ujęcia, tak aby zachowywały ciągłość ruchu oraz aby prowadziły odpowiednio wzrok widza, aby kompozycyjny środek ciężkości na kolejnych cięciach nie zmieniał się drastycznie na kolejnych kadrach. Zachowując ciągłość i płynność ruchu oraz odpowiednio prowadząc w kadrach uwagę widza, możemy zmontować wiele ujęć po sobie i nie zaburzyć naszego poczucia estetyki oraz nie wywołać choroby lokomocyjnej. Z nowszych produkcji idealnym przykładem tego, o czym mówię, są te sceny z filmu Wszystko wszędzie naraz. Jest tutaj wprowadzonych po kilka cięć na sekundę, ale dzięki zachowaniu odpowiedniej kompozycji ujęć na cięciach mamy wrażenie, że płyniemy przez te sceny. One są chaotyczne, ale profesjonalnie chaotyczne. A teraz popatrzcie jeszcze raz na tę papkę. Nieogarnięty, zły i szybki montaż potrafi zniszczyć nie tylko sceny walki. Popatrzcie na tę sekwencję z filmu Catwoman, w czasie której bohaterka gra w kosza. Pomijam już fakt, że całość prezentuje się jak jakiś tani teledysk z lat 90., ale ten montaż, te ujęcia, te kadry. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że ekipa nawet postarała się o kilka kreatywnych ruchów kamery, które mogłyby zadziałać. Całkiem spoko, gdyby tylko nie zostały tak źle ze sobą połączone. Tutaj nic nie pasuje, nie ma kontynuacji ruchu, nie ma jakiejkolwiek subtelności w tym montażu. Całość prezentuje się tak, jakby ktoś wrzucił wszystkie duble na linię czasu, losowo je pociął i potem ze sobą połączył. Piękna katastrofa.
Rwany, szarpany montaż może również zepsuć scenę dialogową, tak jak w filmie Domino z 2019 roku. W czasie rozmowy bohaterów twórcy co kilka sekund, a czasami dosłownie co sekundę, prezentują nam w zbliżeniach nowe perspektywy, ujęcia na detale lub na statystów znajdujących się w tle lokacji. Powoduje to, że zaburzana jest ciągłość dialogowa, a widz ma problem ze skupieniem uwagi na wydarzeniach. Oczywiście rwany montaż w scenie dialogowej może zadziałać i budowanie w ten sposób chaosu w scenie nie jest ani niczym nowym, ani niespotykanym. Ale tak jak wszędzie, montaż musi być realizowany profesjonalnie i absolutnym wymogiem jest łączenie ze sobą ujęć, które wizualnie będą ze sobą współgrały. Tutaj ten montaż jest widoczny gołym okiem i bardziej frustruje, niż pomaga w odpowiednim przebiegu całej sceny. Naszą montażową męczarnię zakończymy filmem Hulk z 2003 roku. Skupimy się na tych komiksowych przejściach. I teraz, żeby sprawa była jasna, uważam, że ogólny pomysł na ten charakterystyczny montaż filmu był bardzo fajny. Uważam też, że są miejsca, w których wypada on naprawdę świetnie, jak na przykład to bardzo dobre przejście z fotografii do faktycznego ujęcia, albo ta wyrastająca nagle roślinka, która płynnie wprowadza nas do kolejnej sceny, albo tego typu zmiany ujęć symulujące wędrówkę po komiksowych okienkach. Jednak nie wszystko udało się dobrze zrealizować i niektóre tego typu przejścia wyglądają bardzo tanio, są wręcz rażące. Jak na przykład ta nagle wyrastająca na środku ekranu głowa, albo ujęcia, które wyglądają jak sekwencja z wiadomości. A co powiecie na kadry z animacją rodem z czasów Windows Movie Makera? Albo tego typu ruchome okienka, które wyglądają jak zabawa tanimi efektami w programie montażowym. Wreszcie wiele tego typu sekwencji jest kompletnie źle zorganizowana. Prezentują różne ujęcia, na których trudno się skupić i odbiór całości jest przeraźliwie chaotyczny. Dzielenie ekranu to częsty zabieg dodający dynamizmu i czystej efektowności w różnych filmach. Jednak w takim przypadku, jak zawsze, trzeba odpowiednio dobrać ujęcia do każdego z takich okienek, tak aby widz mógł komfortowo je obejrzeć i żeby kompozycyjnie nie raziły. Dodatkowo ruch kamery w takich minikadrach również musi być w miarę spokojny, aby nie zrobiła nam się z tego wizualna paćka. W Hulku niestety wiele z tych reguł jest łamanych. Myślę, że wniosek po obejrzeniu tych scen jest jeden. Montaż zawsze musi być przemyślany. I paradoksalnie, im częściej tniemy, im bardziej staramy się wszystko zdynamizować, tym więcej czasu musimy poświęcić każdej najdrobniejszej sklejce. Można łatwo wpaść w pułapkę typu okej, to ma być szybkie, więc nawkładamy pełno cięć i od razu będzie kino. Niestety to tak nie działa. Tego typu dynamiczne sekwencje jeszcze bardziej wyolbrzymiają wszystkie montażowe błędy. A jak to mówią mądrzy ludzie, najlepszy montaż to taki, którego nie widać.
Is that all you got? Because if it is, I'm gonna have to kill you.